Teraz Adam Małysz. Myślę, że milionom widzów teraz w Polsce przed telewizorami mocniej biją serca. Chcielibyśmy, aby Adam poszybował ich jak najdalej i aby bezpiecznie wylądował. Jest tutaj około 1000 kibiców z Polski. Jest trener Apoloniusz Tajner, też na pewno lekko zdenerwowany. I Adam Małysz. Druga próba Polaka w konkursie w Willingen. Ładnie wysoko leci Polak. Będzie daleki skok, będzie daleki, przeskoczył skocznię, ustał. Już zadrżałem na moment, no to jest na pewno ponad 143 metry. Nie było już mowy, aby wylądować telemarkiem. Polak właściwie walczył już tylko o to, aby bezpiecznie wylądować. No myślę, że w tym skoku Adam Małysz potwierdził, że jest w tej chwili najlepszym skoczkiem świata. Że ten pierwszy, niezbyt udany skok, 122 metry, to był tylko wypadek przy pracy. Gorsze warunki pogodowe, może jakiś minimalny błąd na progu. Spójrzmy raz jeszcze. Chyba nie było nawet podpórki. Zobaczymy, jak zinterpretują to lądowanie sędziowie. Na pewno odejmą kilka punktów za brak telemarku. Po 16, 16,5 punktu. A jaka była odległość Adama Małysza? Nie mamy jeszcze pomiaru odległości. Być może skoczył poza ten obszar objęty wideokamerami. 151,5 metra. Nowy rekord skoczni w Willingen. No myślę, że Adam Małysz pokazał tutaj swój lwi pazur.
Pierwszej serii na drugim miejscu Polak, który skoczył 139,5 metra. Kamil Stoch, dobre wybicie, spokojny lot, gdzie wyląduje Kamil? Jest daleko, jest powyżej rozmiaru skoczni, a więc dużo lepsza odległość niż ta z pierwszej serii. Powyżej 145 metrów na pewno. Severin Freund miał 147,5, Polak 145,5. Miał 4,5 punktu przewagi nad reprezentantem Niemiec po pierwszej serii. Ma równie wysokie jak Severin Freund noty od wszystkich sędziów po 19 punktów i odjętych 16,3, a więc prawie tak samo jak Severin Freund. Wydaje mi się zatem, że Polak powinien objąć prowadzenie, bo to jest odległością, przegrywa 2 metry, czyli 3,6 punktu, a miał 3,5 punktu przewagi. Będzie pierwszy albo tuż za reprezentantem Niemiec. W każdym razie będzie podium Kamila, jest chyba pierwszy. Kamil Stoch będzie w tym momencie liderem konkursu. W najgorszym razie będzie drugie miejsce. Tak jest. O jeden punkt wyprzedził Severina Freunda.
Skok świetny, 147 metrów, wysoko oceniony przez sędziów, miał niezłe warunki, teraz prawdopodobnie trochę gorsze, ale liczymy na to, że właściwy timing, dobre pchnięcie na progu da dobry wynik reprezentanta Polski, tak jest! Brawo Kamil! O brawo, znakomita próba finałowa reprezentanta Polski. W pierwszej serii, przypomnę, 147 metrów, teraz 145 metrów, a więc znakomity wynik. Dalej od niego lądował tylko Jurij Tepesz w rundzie finałowej. Znakomite też noty, 19,5 punktu od dwóch sędziów, 3 dziewiętnastki. Będzie miał wprawdzie odjęte 4,4 punktu, no ale będzie liderem konkursu, a więc kolejne podium Kamila Stocha.
Brawa dla Kamila Stocha za ten wspaniały skok. No mówiliśmy o tych prawidłowościach, o tych analogiach do wczorajszego konkursu. No nie mielibyśmy też nic przeciwko, aby ta analogia powtórzyła się, jeśli chodzi o zwycięzcę. Kamil Stoch na razie zdecydowanie prowadzi 271,4 punktu.
Pod narty Rune Velty. No i teraz Kamil Stoch. Kamil, który ma znakomitą formę. Widzimy wiatr cały czas pod narty. Zobaczymy, jak mocny będzie podmuch i jak daleko poniesie reprezentanta Polski. Spokojna sylwetka w locie. Będzie daleki lot, bardzo daleki. Przepiękne lądowanie. Wspaniała odległość Kamila. Cudowny skok naszego mistrza. 147,5 metra. Tyle samo, ile przed momentem Welta, ale Norweg miał odjęte 15 punktów za wiatr, a 9 będzie miał tylko odjęte Kamil. W dodatku jakie noty? 3 po 19,5, dwie dziewiętnastki. Musi być na pierwszym miejscu w tym momencie Kamil Stoch. Znakomity występ reprezentanta Polski. Wielkie, wielkie brawa.
Pięknie, daleko, znakomicie, spokojnie. Tylko w ten sposób skaczą najwięksi mistrzowie, jak dwukrotny mistrz olimpijski Kamil Stoch. Bo wspominałeś o tych notach 3,19,5, dwie dziewiętnastki. Kamil obejmuje prowadzenie, nie może być inaczej. Jest na pierwszym miejscu o ile? O 9,5 punktu. Proszę zobaczyć, 125,5 metra. Tyle musi skoczyć Kamil, byśmy wygrali po raz drugi w historii. Kamil Stoch na rozbiegu. Kamil po zwycięstwo, po te wspaniałe chwile, po ten moment triumfu dla biało-czerwonych w dzisiejszym konkursie. I skoczył, przypieczętował naszą wielkość podczas dzisiejszego konkursu. Brawo, brawo Polacy, wygrywamy drugi w historii konkurs drużynowy Pucharu Świata w skokach narciarskich.
W dodatku w sytuacji, kiedy miał wiatr z tyłu skoczni pół metra na sekundę, dodanych aż 7,8 punktu, a więc skakał w bardzo trudnych, złych warunkach Kamil. Poradził sobie znakomicie. 126,5 metra to odległość, jaką uzyskał. Noty 18, 18,5 punktu. O punktach za wiatr już mówiłem. No i oczywiście łączna nota czwórki Polaków: Piotrka Żyły, Dawida Kubackiego, Maćka Kota, Kamila Stocha będzie najwyższa.
Wygrywamy po raz drugi w historii rywalizację drużynową o Puchar Świata i będzie to 12. podium biało-czerwonych.
Do tej pory jedno zwycięstwo, 4 razy na drugim miejscu, sześciokrotnie na trzecim, a teraz dwa zwycięstwa w tym sezonie. Pięknie to się wszystko układa. Zwycięstwo w Klingenthal, zwycięstwo w Willingen. Na skoczni Mühlenkopfschanze <laughs> odetchnął tutaj z głęboką ulgą Stefan Horngacher. On wiedział, w jak trudnych warunkach skakał Kamil Stoch i biało-czerwoni na pierwszym miejscu przed Austrią o 12,3 punktu, o 20,8 przed Niemcami. Polska, Polska, Polska! Pięknie, pięknie, brawo, nie czekoladowi, czarni dzisiaj, jak czarne konie tego konkursu, zaatakowali w serii finałowej. Zaczął Piotrek Żyła, 138 metrów, 137,5 Dawid Kubacki, 133,5 Maciej Kot i wykończył to wszystko pięknym skokiem Kamil Stoch. 70 ponadpunktowa przewaga biało-czerwonych. Kamil Stoch, proszę zobaczyć, 93 metry do tego, żeby wygrać, a więc po prostu popatrzmy i delektujmy się tym zwycięstwem biało-czerwonych. Tak wygrywają dominatorzy.
Kolejny fantastyczny skok. Widzieliśmy, gdzie była ta zielona linia. Widział ją także lecący w powietrzu Kamil. No i kiedy tylko minął tę linię, to już wiedział, że Polacy tego konkursu nie przegrają, że będą na pierwszym miejscu. 133 metry. Drugi fantastyczny skok naszego lidera.
133 metry i proszę sobie wyobrazić, że Kamil będzie miał dodanych 11,5 punktu za wiatr. Przy tej odległości wiatr ponad 0,8 metra na sekundę z tyłu skoczni, to tylko potwierdza klasę naszego mistrza. To, jak dzisiaj rozegraliśmy, my, oni, ci wspaniali lotnicy nasi, konkurs drużynowy w Willingen, to jest coś niesamowitego. Absolutny rekord przewagi biało-czerwonych. To jest piąte zwycięstwo w historii naszych startów w zawodach Pucharu Świata w konkursie drużynowym. 24. podium. Mówiłem o tym, piąte zwycięstwo, 15. podium pod wodzą Stefana Horngachera, ale przewaga biało-czerwonych w dzisiejszym konkursie.